Mogłem tak zostać. Słyszę kroki. Słyszysz?
Mhm.
Masz go?
Mam typa. Nie żyje. Chodź, chodź, chodź. Typek.
Kurwa goście! Ja pierdolę, zdechłeś?
Mam go, zabiłem go, zabiłem go.
Dobra. I tam więcej było.
A ty zdechłeś?
Nie.
Dostałeś? On go lutował. To był może ten sam typ.
No.
I to było dwóch. Tam było dwóch. Sprawdź sobie.
Dwóch typów było?
Tak. Ja waliłem do jednego, potem z choinki drugi walił.
Aha, ale... No to ja jednego zabiłem, a ty drugiego?
Ja jednego, tak.
Dobra. To oni...
Muszę się uleczyć, bo krwawię.
Czekaj, rusza się!
To ty
Wstaje!
Dawaj.
leżysz?
Dobra, zabiłem go.
Dobity, super. Wstawał pewnie.
Dostał w głowę ode mnie na do widzenia.
Ale akcja na koniec.
Zombie.
Nie strzelaj teraz, ja go rozjebię z VSS-a z tłumikiem. Dobra, lutuj go szybko i spierdalamy stąd. Oni mu... Następne zombie. Następne zombie.
Dawaj je, dawaj je, dawaj je.